Dzień dobry panu.
Dzień dobry. Proszę tutaj może ludziom nie mydlić oczów. Pan ma za zadanie zniszczyć mnie w agresywnym wywiadzie.
Nie, no nie, ale muszę wszystko wydobyć.
No i tak pan napisze co innego dla sensacji.
No, pracuję na honorarium, proszę pana.
Zapłacę podwójnie.
A ile?
Ile ma być?
Ile?
No.
Nie, ile razy mam panu mówić o uczciwości? Co? Pan tutaj proponuje mi korzyść majątkową przy ludziach.
Panie, pan nie wie, co to jest majątek. <laughs> Pan w życiu nie widział dużych pieniędzy.
A więc jednak ma pan coś do ukrycia.
Odwrotnie. To przede mną ludzie kamuflują.
Proszę pana, w służbach celnych jest wiele afer.
A pan chce przez to powiedzieć, że co? Że wśród nas są uczciwi inaczej.
No to akurat pan powiedział,
Dziękuję.
ale spodobało się. No widzi pan. Nie, ale nie kłóćmy się, może ja przedstawię. Pan